A my, proszę Państwa, przechodzimy już do naszego następnego punktu. I teraz zapraszam pana Artura Kozerę z firmy Rapool już po raz kolejny, ale nie jako tłumacz, czy też ktoś, kto wspiera panią Jean Geisner, ale jako prelegent. I pan Artur, który jest szefem marketingu, a jednocześnie specjalistą od nawożenia w firmie Rapool Polska, powie nam o tym, jak uprawa rzepaku powinna wyglądać przy zmieniających się warunkach pogodowych, agrotechnicznych i ekonomicznych. Można powiedzieć, że to taki mocny głos, co robić teraz, żeby dobrze uprawić, dobrze zebrać, no i na koniec jeszcze dobrze sprzedać i jeszcze żeby zarobić.
Jeszcze zarobić.
O tym też będziemy rozmawiali w debacie. To można powiedzieć, takie jest podsumowanie, jednocześnie i wprowadzenie do dyskusji, którą zwieńczymy nasze webinarium, nasze spotkanie. A zatem, panie Arturze, oddaję panu głos.
Dziękuję, panie redaktorze. Witam państwa ponownie. Miło jest mi, że mogę się tutaj jako prelegent pojawiać kilka razy i spotykać się z państwem, czyli praktycznie tylko redaktor Bujoczek jeszcze jest przede mną częściej, więc tym bardziej mi miło. Proszę państwa, dzisiejszy temat mego wystąpienia, jak już tutaj redaktor zaznaczył, to różne zmieniające się warunki. Ja co roku praktycznie muszę coś do tego dokładać i do tych poszukiwań nasi hodowcy też dokładają, dlatego w tym roku pojawiły się te warunki oprócz agrotechnicznych również ekonomiczne. Dlaczego? To myślę, odpowiedź na to pytanie jest prosta, ponieważ Państwo obserwujecie rynek, zachowania na rynku i różne elementy, które są z tym związane. Ale zanim przejdę już do omawiania stricte spraw związanych z postępem hodowlanym i odpowiedziami na te różnego rodzaju zmiany, myślę, że tutaj warto Państwu zaprezentować to, co się pojawiło nowego, jeżeli chodzi o rynek rzepaku, odmiany rzepaku i co możemy, co hodowle mogą zaproponować Państwu, a przede wszystkim co może zaproponować Państwu nasza hodowla. Proszę Państwa, ten rok to 18 nowo zarejestrowanych odmian rzepaku ozimego. Oprócz tego oczywiście zostały zarejestrowane dwie odmiany rzepaku jarego. A komisja, która zebrała się w Coboru 1 lutego, zdecydowała, że wśród tych 18 odmian znajdzie się 7 odmian, które pochodzą z hodowli, które właśnie reprezentuje Rapool. 5 z nich bezpośrednio znajdzie się w ofercie tegorocznej naszej firmy, a dwie, które były wyhodowane w współpracy z innymi hodowcami, będą alokowane do innych firm. Także mamy w tym roku z czego wybierać. Z tej naszej oferty przede wszystkim będę Państwu zwracał uwagę na dwie odmiany, na odmianę Jurek, która będzie tym takim naszym wiodącym mieszańcem w tym roku. Z tego segmentu odmian o podwyższonej odporności czy efektywności wykorzystania azotu, a z segmentu specjalnego będziemy również Państwa chcieli zachęcić do tego, żebyście na swoich polach wysiali, jeżeli jest zagrożenie ze strony kiły kapusty, odmianę krokant. Proszę Państwa, dlaczego w tym roku dodałem ten element związany z zmieniającymi się warunkami ekonomicznymi? Tylko jeden slajd w tym temacie, a mianowicie tutaj Państwu chcę pokazać, że tym czynnikiem głównym decydującym przede wszystkim o wzroście kosztów produkcji nawozów i tu szczególnie myślę o nawozach azotowych, są ceny gazu ziemnego, który bardzo dynamicznie wręcz wyeksplodowały te ceny, a wpłynęło to niestety na to, że dzisiaj saletra amonowa to jest rząd wielkości za tonę około prawie 3000 zł. I proszę Państwa, w związku z tym trzeba szukać odpowiedzi. A żeby te odpowiedzi, proszę Państwa, znaleźć, musimy to, co już, o czym wspominaliśmy tutaj z Jean wcześniej, poszukiwać rozwiązań różnych hodowlanych. Oczywiście to są odpowiedzi zarówno na pojawiające się zagrożenia związane z presją chorób, z presją związaną z różnymi rodzajami stresów abiotycznych, do których przede wszystkim myślę, że należy tutaj zaliczyć panujące warunki wilgotnościowe, to znaczy susza z jednej strony, a z drugiej strony zbyt duże uwilgotnienie, czyli tolerancja różnych gatunków na stresy oksydacyjne chociażby. Proszę Państwa, no i oczywiście kolejny element, na który jest bardzo mocno kładziony nacisk, jeżeli chodzi o nasze hodowle, to jest, proszę Państwa, zimotrwałość. Ostatnia zima, która nam się przytrafiła, taka no, z spadkami temperatury oraz uszkodzeniami mrozowymi, które pojawiły się na polach, dotknęła nas w 2016 roku. Ale też ja cały czas w pamięci mam 2012 rok i jak patrzę dzisiaj za okno, to przypominam sobie, że w tamtym 2012 roku bardzo podobnie wyglądała temperatura. Rzepak generalnie był w bardzo dobrej kondycji, natomiast uszkodzenia, potężne uszkodzenia mrozowe pojawiły się na przełomie lutego i marca, kiedy drastycznie spadły temperatury, nie było okrywy śnieżnej i wiele plantacji niestety musiało zostać zlikwidowanych. Także ta cecha i na tą cechę też tutaj chcemy uczulać. Proszę Państwa, żeby znajdować rozwiązania, prowadzimy szereg różnych doświadczeń i wdrożeń w naszych punktach hodowlano-doświadczalnych tutaj w Polsce. Jako taki jeden z przykładów chciałbym Państwu przedstawić doświadczenie, które prowadzimy w naszej stacji hodowlano-doświadczalnej w okolicach Goli. Jest to stacja NPZ Lempke. Tutaj testujemy różne odmiany w różnych terminach siewu i na różnych poziomach nawożenia azotem. Oprócz tego oczywiście wykorzystujemy również mapowanie, jak Państwo widzicie na tym zdjęciu. Jest to mapowanie z wykorzystaniem statków powietrznych niskopułapowych, innymi słowy mówiąc dronów, do wykonywania różnego rodzaju zdjęć w spektrum światła widzialnego czy podczerwieni. Oczywiście na tej podstawie możemy tutaj wnioskować, w jakiej kondycji znajdują się rośliny. I proszę Państwa, tutaj tylko taka jedna mała uwaga. Jeżeli Państwo widzicie takie przebarwienia w kierunku niebieskim na slajdzie, który prezentuję, to znaczy, że w tych miejscach no, te rośliny nie były w zbyt dobrej kondycji, czyli były albo słabe, albo słabo rozwinięte. I tu szczególnie zwracam uwagę, to za chwilę wyjdzie nam na kolejnych slajdach, że w najgorszej czy w niezbyt dobrej kondycji były rośliny w optymalnym terminie siewu, jak na warunki wielkopolskie, czyli około 20 sierpnia, no konkretnie 19, w porównaniu z tymi opóźnionymi terminami siewu, bo też ideą naszego doświadczenia było zobaczyć i sprawdzić w warunkach polowych, czy opóźnianie siewu ma sens, ale jeżeli tak, to do jakiego momentu to opóźnienie możemy wykonać, oczywiście wykorzystując już genetycznie nowe mieszańce. I proszę Państwa, czynników w tym doświadczeniu mieliśmy kilka. Oczywiście to były poziomy nawożenia azotem od 0 do 240 kg, terminy siewu, o czym wspomniałem wcześniej, jak również 6 odmian, które aktualnie są w naszej ofercie. I proszę Państwa, troszeczkę wyników. Może pierwszy slajd, który tu Państwu z tymi wynikami prezentuję, to jest poziom plonu w rzepaku, a termin siewu. Ten slajd uwzględnia, proszę Państwa, takie czynniki jak 6 odmian i 5 poziomów nawożenia azotem. I co tutaj możemy zobaczyć? Że oczywiście najwyższy plon uzyskaliśmy w optymalnym terminie siewu, czyli 19 sierpnia, ale co się okazuje, że jeżeli opóźniliśmy siewy do 10 września, ten plon jest tylko niższy o 90 kg. Kolejny skok, jeżeli opóźniliśmy go do 21 września, czyli tak, to już był taki ultra opóźniony termin, tak naprawdę krytyczny, kolejne 90 kg. Generalnie różnica pomiędzy optymalnym a ultra opóźnionym terminem siewu to jest 180 kg nasion. I co, proszę Państwa, z tego wynika? Wynika bardzo prosta rzecz. Proszę Państwa, jeżeli nie mamy w optymalnym terminie siewu warunków z różnych względów, bo jest zbyt mokro, zbyt sucho, jeżeli wykorzystujemy do uprawy mieszańce, nowe genetycznie mieszańce z pakietem różnych cech, możemy śmiało opóźniać te siewy do początku września. Oczywiście tutaj w tych warunkach naszych no, ten opóźniony, ultra opóźniony siew również plonował nieco niżej, ale też na akceptowalnym poziomie, ale pamiętajmy o jednej rzeczy, że w przypadku rzepaku, rzepak w okresie jesiennym musi skumulować około 900 Temperaturodni, więc tutaj myślę, że ten 10 ok, natomiast poza 10 mówimy o terenie oczywiście Wielkopolski, raczej się nie przesuwajmy. Tyle, jeżeli chodzi o termin siewu. Teraz temat, który jest dzisiaj tematem wiodącym, a mianowicie poziom plonów rzepaku, a zastosowana dawka. Tutaj największą efektywność uzyskujemy rzepaku i pomiędzy 120, pomiędzy 60 a 120 kg azotu zastosowanego wiosną. Następnie kolejne zwiększenie o 60 kg powoduje już niewielkie przyrosty, czyli do 180 to jest przyrost tylko o 3%. Jeżeli mówimy już o zwiększeniu dawki już powyżej 180, niestety to jest już definitywny spadek plonu. Co z tego wynika? Że w pewnych warunkach określonego stanowiska możemy pozwolić sobie na nieco obniżenie nawożenia azotem, co nie oznacza, że to jest prosta recepta i należy ją u każdego przekładać, bo tu jest wiele różnych czynników, od czego to będzie zależało. Kolejny element, na który tu zwrócę uwagę, proszę Państwa, to są parametry jakościowe, a mianowicie zawartość tłuszczu w nasionach. I tutaj w tym przypadku też chcę na to zwrócić uwagę, że te nowe mieszańce, które skupiają już te cechy standardowe, które występują w naszych odmianach, o których mówiła Jean, czyli odporność na wirusa żółtaczki rzepy, fomę, ale też szereg różnych tolerancji, powodują, że ten uzysk oleju może być wyższy i też myślę, że ten nasz rynek pójdzie w tym kierunku, że za olej będziemy mogli uzyskiwać dodatkowe profity, bo ostatnie lata nam pokazują jedną rzecz, że wcześniej niestety profitów za zawartość oleju nie było, ale jak ta zawartość zaczęła spadać poniżej pewnej wartości, niestety następowały ograniczenia i potrącenia dotyczące zapłaty za surowiec. Także myślę, że to też kierunek jakościowy tutaj będzie bardzo istotny. Proszę Państwa, co z takich nowości na nowy sezon? Jak już wspominałem na początku, pierwszą odmianą naszą, którą w tym roku chcemy szczególnie Państwu zarekomendować, to jest odmiana z segmentu odmian z podwyższoną efektywnością wykorzystywania azotu. Pakiet dwóch bardzo ważnych cech prozdrowotnych, czyli odporność na choroby wirusowe, czyli mamy tu odporność wirusa żółtaczki rzepy z jednej strony i odporność na choroby grzybowe, czyli znany gen RLM7, który zabezpiecza odmianę przed fomą. Proszę Państwa, jeżeli spojrzymy na wyniki rejestrowe, to jest odmiana, która plonowała na poziomie prawie 52 decyton w badaniach rejestrowych prowadzonych przez Coboru. Odmiana, która charakteryzuje się dosyć wczesnym kwitnieniem i średnio wczesnym dojrzewaniem, co bardzo fajnie może może być skomponowane z odmianą Temptation, jeżeli chodzi o czas kwitnienia, więc możemy ograniczać ewentualne straty, wykorzystując te dwie odmiany w przypadku, kiedy wystąpią nam przymrozki w okresie kwitnienia, czyli Jurek zakwita wcześniej, Temptation później i tymi ewentualnymi stratami możemy zarządzać. Na co chciałbym tu Państwu zwrócić uwagę, o tym wspominał Pan profesor już wcześniej, Pan profesor Korbas. Coraz częściej na naszych polach pojawiają się, zresztą do tego dotyczyło również jedno z pytań, pojawia się wertycylium, czyli choroba grzybowa, która w ostatnich czasach, szczególnie na terenie zachodniej Polski, zaczyna powodować ewentualne czy potencjalne straty w plonie. Jej oczywiście podłożem są mikrosklerocja, które występują w glebie, których żywotność jest dosyć spora. Natomiast taką już wizualnym elementem, który widoczny jest na liściach, to są takie charakterystyczne, systemiczne, biegnące jednostronne pożółknięcia czy liści, czy łodyg. I oczywiście to będzie się wiązało z tym, że mogą się pojawiać jakieś straty, jeżeli chodzi o plon. Kolejna rzecz, proszę Państwa, oczywiście też tutaj profesor wspomniał, nie ma na dzień dzisiejszy żadnych skutecznych środków, żeby walczyć chemicznych, żeby walczyć z wertycylium. Jedynym takim praktycznym rozwiązaniem jest to poszukiwanie odmian, które charakteryzują się podwyższoną tolerancją polową na ten czynnik. I o tym też wcześniej już tutaj mówiliśmy wspólnie z moją koleżanką Jean, że w większości już naszych odmian możemy mówić o tolerancji polowej na wertycylium. I proszę Państwa, kolejna rzecz, trochę elementów ekonomicznych. Tutaj mam zestawione dwie odmiany, odmiany Jurek i Temptation na różnych poziomach nawożenia. Ja chcę zwrócić tylko uwagę na jedną rzecz, że średnio biorąc plony na poziomie 120 kg i porównując je z plonami na poziomie 180 kg, tu przyrost mamy na poziomie 310 kg, co daje nam prawie 900 zł. Po odjęciu kosztów 60 kg azotu, no to wychodzi nam ten dochód brutto na poziomie około 350 zł. I to jest jeszcze tu w tym momencie opłacalne. Natomiast jeżeli byśmy dołożyli kolejne przeszło 500 zł na kolejne 60 kg azotu, zwiększając już powyżej 180 kg nawożenie, tutaj jak pokazałem na tym jednym z pierwszych slajdów, niestety następuje już przełamanie i wręcz następuje spadek plonów, a co za tym idzie, wydane pieniądze nie przekładają się w plon i ta ekonomiczność, efektywność azotu niestety jest niższa. Z kolejnym takim naszą propozycją, to jest znana już od dłuższego czasu, od 3 lat na polach produkcyjnych odmiana Temptation.
która świetnie adaptowała się na stanowiska średnie, słabsze, jest bardzo zdrową odmianą, tak jak widzicie Państwo również z segmentu odmian o podwyższonej efektywności wykorzystania azotu, bardzo odmiana zdrowa. I co tutaj na co chcę w jej przypadku zwrócić uwagę? Oczywiście na odporność, bo o tym mówimy i to jest już standard, ale tutaj też mamy tolerancję na verticillium, ale o verticillium mówiłem wcześniej. Tutaj chcę zwrócić szczególnie uwagę na tolerancję polową na cylindrosporium. Dlaczego? Dlatego też profesor pokazywał slajdy, ale też chcę zwrócić uwagę, że to cylindrosporium bardzo często pojawia się na naszych polach i też musimy na to zwrócić uwagę. Proszę Państwa, kolejne odmiany, to, które znacie Państwo, o których tu nie będę mówił, ale tylko chciałbym je zwizualizować. To jest odmiana Duke, również podwyższona efektywność wykorzystania azotu, połączenie cech odporności na choroby grzybowe oraz wirusowe. Atora, o niej tu naprawdę już nic nie powiem, bo myślę, że Państwo ją doskonale znacie, sprawdzona na Waszych polach, więc tylko pokażę nazwę. Natomiast proszę Państwa, teraz segment kolejny, segment odmian o podwyższonej odporności na najczęściej występujące rasy kiły kapusty. Przy zwiększającym się areale uprawy rzepaku kiła kapusty najprawdopodobniej już stwarza duże zagrożenie i będzie stwarzała duże zagrożenie ze względu na różnego rodzaju uproszczone płodozmiany, skrócone płodozmiany, problemy agrotechniczne, pojawiające się samosiewy, chwasty krzyżowe. Jest wiele elementów, które będą wpływały na to, że będziemy mieli większą presję ze strony kiły kapusty. Regiony, w których kiła kapusty jest szczególnie groźna, tutaj Państwo na slajdzie widzicie, i to i północna Polska, i południowa, i częściowo Polska południowo-wschodnia. W tych regionach należy zwrócić uwagę na tą chorobę. Jaka jest strategia kontroli kiły? Oczywiście to jest typowa choroba płodozmianowa, więc musimy rozpocząć od stanowiska. Generalnie co należy do tej strategii, czyli walka z samosiewami, chwastami, wapnowanie, utrzymywanie dobrej retencji wodnej, czyli dreny, a w przypadku, gdy wiemy, że jest zagrożenie ze strony kiły kapusty, to mamy również całą ofertę odmian, które potrafią w tych warunkach presji równie wysoko plonować i sprawdzają się w takich warunkach. Do takich odmian zależy chociażby nowo zarejestrowana nasza odmiana Krokant. Dlaczego o niej mówię? Bo Krokant to jest znowu połączenie dwóch bardzo ważnych odporności, czyli podwyższona odporność na najczęściej występujące rasy kiły kapusty, ale w połączeniu już z odpornością na choroby wirusowe, czyli z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy. Ale ponadto, co jest istotne, tutaj w jej przypadku mówimy i wiemy i mamy to sprawdzone, że to jest odmiana ma tolerancję polową na verticillium, ale również na zgniliznę kapustnych. No i proszę Państwa, pozostałe dwie odmiany, które już są na rynku, o nich dzisiaj tutaj nie będę Państwu więcej mówił. I ostatni segment odmian specjalnych. Wprowadzamy w tym roku nową odmianę do segmentu odmian uprawianych w systemie Clearfield. Jest to odmiana Beatrix. I tyle myślę na dzisiaj z mojej strony. Zachęcam do kontaktu z naszym zespołem na terenie całej Polski. Państwa przedstawiam tutaj nasz zespół na planszy i myślę, że jeżeli Państwo będziecie ukierunkowywali się na odpowiedni dobór odmiany, będziecie pilnowali stanowiska zasobności gleby w składniki pokarmowe, to myślę, że jest to dobry zaczątek do tego, żeby dać sobie gwarancję na to i możliwość, żeby te plony były na zadowalających, wysokich poziomach, czego Państwu serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panu Arturowi. Panie Arturze, szczególnie interesujące, a może zanim powiem, co mnie zainteresowało, to mnie zaintrygowało.
O!
Nazwa odmiany Jurek. Skąd ta nazwa? Bo tak, Beatrix, Temptation, takie zachodnie nazwy, a tu nagle się nasz polski Jurek pojawia.
Właśnie to jest też dla nas bardzo dobra informacja i taka informacja, którą się bardzo cieszymy, bo to jest w naszej ofercie, w naszym portfolio to jest właściwie pierwsza odmiana z tak bardzo polsko brzmiącą nazwą. No generalnie idea u nas nadawania nazw polega na tym, że one mają brzmieć międzynarodowo. I my jako tutaj pracownicy w Polsce możemy i mamy możliwość proponowania różnych tak.
Już podpowiadam pomysł marketingowy, ale marketingowcowi niekoniecznie, każdy Jurek ma rabat.
Każdy Jurek ma rabat, dokładnie. Także każdy Jurek ma rabat, także na pewno, proszę Państwa, z rabatami w przypadku Jurka w naszej akcji rabatowej będziemy mieli do czynienia, więc obserwujcie Państwo, co się będzie działo.
Żeby teraz się fala nie zrobiła, że każdy imię zmienia na potrzeby tej akcji. Okej, ale już całkiem poważnie wracamy do pytań, które są. Mnie też powiem, co mnie zaciekawiło, a mianowicie te opóźnione terminy siewu, bo jeżeli można opóźnić termin siewu do 4 września z tego optymalnego, no to jest prawie o 9-10 dni i tylko jest 90 kg niższy plon, to to jest bardzo dobra informacja, bo można powiedzieć, nie trzeba się aż tak sprężać, możemy sobie pozwolić na to, żeby nieco później zasiać rzepak.
Tak, a z tym, że chciałbym tu wyraźnie zaznaczyć, że w przypadku rzepaku bardzo ważny jest termin siewu. I jeżeli mamy warunki, czy pozwala nam na to pogoda, ukierunkowujmy się na optymalny termin siewu.
No bo pan Mateusz dopytuje na naszym czacie, Że zalecenia generalnie mówią o tym, żeby nie opóźniać terminu siewu rzepaku.
Tak.
W praktyce jednak nawet siew wrześniowy w okolicach 10 daje dobre rezultaty. I pytanie, czy nowe mieszańce będą już zawsze w standardzie nieco bardziej odporne na ten opóźniony termin siewu.
Tak. Tak, i to pokazują różne nasze badania, bo tutaj oczywiście pokazywałem wycinek naszych badań i to tak naprawdę była średnia dla odmian wszystkich, a których było tam 6. Wyraźnie widać, że ta nowa genetyka, tutaj między innymi właśnie wspomniany Jurek uczestniczył w tych badaniach, ta nowa genetyka charakteryzuje się tym lepszym wigorem jesiennym, czyli po pierwsze szybko odmiana startuje, to jest pierwszy element, a druga rzecz, szybko buduje biomasę, a co najważniejsze, szybko buduje i głęboki, palowy system korzeniowy, co pozwala jej intensywnie pobierać składniki pokarmowe i wodę. I to, o czym wspominaliśmy tutaj wcześniej, żeby w tej fazie 8-12 liści roślina była w bardzo dobrej kondycji, bo wtedy następuje programowanie tego przyszłego plonu. I to spełniają te nowe mieszańce i dlatego też, jeżeli się zdarzy taka sytuacja, że musimy opóźnić siew, to te nowe mieszańce wysiewane nawet około tego 9 czy 10 września mogą równie wysoko plonować, jakby były wysiane w terminie wcześniejszym.
Okej. Pan Kamil dopytuje i mówi tak. Wciąż uprawiam u siebie część rzepaków w odmianach populacyjnych, jest ich jednak mało w rejestrze. Czy hodowcy odchodzą od tych odmian i czy tylko już w przyszłości będą mieli w ofercie odmiany mieszańcowe? Dlaczego tak się dzieje?
Odmiany mieszańcowe w tej chwili dominują na pewno, natomiast jeżeli chodzi o odmiany populacyjne, cały czas jeszcze są w kręgu zainteresowań hodowców. Akurat nasza hodowla w tej chwili ukierunkowała się przede wszystkim na odmiany mieszańcowe. Ale chcę tutaj właśnie nawiązać do tego wcześniejszego pytania, które Pan tutaj mi zadał, że w polskich warunkach i ostatnie lata pokazują nam, że następuje opóźnianie siewów. I tak jak w przeszłości można było wysiewać w terminach optymalnych i w tych optymalnych terminach to odmiany populacyjne miały wystarczającą ilość czasu do tego, żeby przygotować się odpowiednio do zimy i żeby zaprogramować, przyszły plon. W tej chwili przez te przesunięcia jednak bardziej bezpieczne, bardziej stabilne są odmiany mieszańcowe, co oczywiście nie wyklucza, bo są jeszcze na rynku wysiewu odmian populacyjnych.
Są bardziej elastyczne, a też i trochę nam się te jesienie zmieniły, bo wiadomo, że nieco dłuższą jesień mamy w ostatnich latach niż to bywało kiedyś jeszcze.
Tak. No dokładnie, więc natomiast hodowla generalnie idzie w kierunku już mieszańców i załóżmy poszukiwaniu kompletu różnych cech prozdrowotnych, które zapewnią ten wigor jesienny rozwoju, no i budowanie podstaw przyszłego plonu.
Jasne. Bardzo dziękuję. Bardzo interesujące zagadnienia. Szanowni Państwo, została nam teraz debata. Myślę, że też niezwykle ciekawa, bo chcemy porozmawiać i o uwarunkowaniach na rynku i jeszcze doprecyzować te wszystkie kwestie związane z nawożeniem.
Mamy sporo pytań, na które będziemy chcieli Państwu udzielić odpowiedzi. Ja zachęcam też do przesyłania tych pytań w trakcie debaty. Dosłownie na 2 minuty potrzebujemy takiej malutkiej przerwy, żeby przearanżować nasze studio i ustawić krzesła do debaty. Państwo, że tak powiem, możecie się tylko poprawić wygodnie w fotelu, wziąć sobie jeszcze coś, jakąś herbatę czy kawę, bo wprawdzie przerwy kawowej do tej pory żeśmy tutaj nie zorganizowali, ale jak ktoś siedzi u siebie przed komputerem czy przed telewizorem, to zawsze ma bliżej do kuchni niż na pewno my tutaj w studiu. Aczkolwiek my w studiu też żeśmy mieli przerwę na kawę. Szanowni Państwo, a zatem mały przerywnik i za 2 minuty się spotykamy na dyskusji.